Dzień dobry wszystkim, witam Was na moim kanale Nemoon Tarot. Od razu bardzo dziękuję Wam za wszystkie komentarze, polubienia, subskrypcje. Cieszę się, że mam tutaj stałych widzów. Ja już rozpoznaję Wasze komentarze, kto i co, i pamiętam Wasze historie i to jest super, że, że gdzieś tam zawsze piszecie, no nie, znowu rezonuje, niesamowite. Super, bardzo się cieszę, mimo że wiem, że to są czytania ogólne i nie ze wszystkimi będą rezonować. I tutaj od razu Wam powiem, że czytania roczne są już naprawdę najbardziej ogólne ze wszystkich czytań, więc proszę mieć dystans do nich, bo tutaj są pokazane bardzo ogólne energie, które mogą się przydarzyć i na pewno nie każdemu z Was, bo jest niemożliwe, żeby jedno czytanie roczne przemawiało do wszystkich ludzi, prawda? Ale możemy spojrzeć, jakie energie będą gdzieś tam krążyć wokół nas, żeby wiedzieć, czym się kierować i jaką radę mm, wykorzystać. Także zalecam dystans. Pamiętajcie, że sami jesteście kowalami własnego losu. Nie oddawajcie odpowiedzialności innym ludziom za siebie. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Mhm, że robię czytania tygodniowe i miesięczne. Jeszcze nie robię czytań ogólnych. Kochani, czytania tygodniowe i miesięczne na pewno są nieco bardziej szczegółowe niż to roczne, także zachęcam do subskrypcji i oglądania sobie tego na bieżąco. A już teraz zobaczmy, co dla konkretnych i kolejnych znaków na nowy rok i życzę Wam bardzo dobrego i udanego roku. I zobaczmy, co dla osób spod znaku raka na dwa tysiące dwudziesty. Zobaczymy sobie najpierw na trzy pierwsze karty, takie główne energie. Kochani, Rydwan się pokazał na pierwszy plan dla Was, czyli najbardziej główna energia w ogóle na ten rok i to jest Wasza karta. I ja to odbieram bardzo pozytywnie, bo w pierwszym rzędzie to jest nabranie pewności siebie, ruszenie z miejsca. Nie wiadomo jeszcze w którym kierunku, ale ruszamy z impetem, proszę zobaczyć. W ogóle Rydwan jest kartą raka, czyli dla mnie to jest czas bardzo dobry dla Was, że Wy macie wykorzystać go na siebie, na to, żeby stwierdzić, w którą stronę Wy chcecie pójść, jak Wy chcecie pokierować swoim życiem. I myślę, że bardzo sprzyjająca energia właśnie na to, żeby, żeby czuć się ze sobą jak najlepiej. Cudowna karta w tej pozycji. Natomiast co takiego trudnego w tym roku? O, konflikt. <laughs> Konflikt wewnętrzny. Mm, teraz powiem, z czego to wynika. Chcemy ruszyć, ale nie wiemy, w którym kierunku. Na tej karcie tego nie widać, ale zazwyczaj rydwan ciągną dwa jakieś zwierzaczki, gdzie jeden jedzie w drugą stronę, a drugi w drugą. Nie potrafią się jeszcze zsynchronizować, bo tak jak powiedziałam, jeszcze nie wiadomo, w którą stronę pójść. I to może rodzić konflikt. Wyższe ja, niższe ja, tak? Trochę, że tak powiem, potrzeby ego ciągną w jedną stronę, jakby potrzeby duszy w drugą. Jak tu znaleźć e, złoty środek, prawda? Więc myślę, że ten rok będzie jakby sprzyjał na to i głównie możecie czuć się powołani do tego, żeby w końcu znaleźć równowagę między tym, co wiem, tym, co czuję, tym, co chcę, tym, co jest dla mnie dobre.
E, i ruszyć do przodu. Tutaj odnajdziecie swoją drogę. Natomiast ten konflikt, no tak, to nie jest coś sprzyjającego, bo osiem mieczy ogólnie mówi o blokadach. Blokadach wewnętrznych, którzy, które sami sobie gdzieś tam robimy po prostu. To są kłody rzucane pod nogi przez nas samych e, ze strachu przed ruszeniem do przodu. Po prostu. Natomiast co będzie łatwego dla osób spod znaku raka? Co z łatwością do Was przyjdzie? Ha, ewolucja emocjonalna, cudownie. No nie dziwię się, że z łatwością, bo kielichy to jest Wasza energia. Ta księżniczka kielichów leży po prostu w Waszej energii i ona w tej talii mówi o szansie na ewolucję emocjonalną, tak? Czyli żeby zrobić jakiś przełom w swoim wnętrzu. Natomiast czy Wy te szanse wykorzystacie, to już jest druga sprawa. Mam nadzieję, że tak. Nie, nie pozwólcie się blokować tej ósemce, tak? Tym energią, które się w niej pokazują. Bo nie wykorzystacie szansy i nie ruszycie do przodu. Trzeba zrzucić z siebie te okowy. Tutaj tego nie widać na tej karcie, ale normalnie na ósemce mieczy jest osoba, która ma zasłonięte oczy i jest otoczona mieczami. Natomiast te miecze symbolizują myśli. Więc to jest rzucenie na siebie okowy. Nie mogę, nie potrafię, nie chcę, nie wiem, w którą stronę pójść. Wynikającej z lęku i z, z braku pewności siebie. I tego nie chcemy, raczki. Tego nie chcemy. Teraz wyciągniemy sobie po jednej karcie na każdy miesiąc. To jest bardzo, bardzo ogólne, także proszę się tak mocno tym nie sugerować. Zachęcam Was do czytań miesięcznych i tygodniowych. Dobrze. Styczeń. Dziewięć denarów. Możecie odczuwać większą potrzebę niż zwykle mm, sprawienia sobie, że tak powiem, poczucia bezpieczeństwa materialnego. Bo ta karta mówi o umiejętności polegania na sobie. Natomiast, kochani, to jest coś, co trzeba też wypracować, tak? Szczególnie monety o tym mówią, bo monety to jest wynik jakiejś pracy. Więc mam nadzieję, że tutaj przychodzą do Was jakieś pieniądze, na które zapracowaliście, ale może też się pojawić uczucie, że, że chcę stanąć na własnych nogach, tak? No, nie blokować się. <laughs> Co w lutym dla raków? No, w lutym już macie postawę obronną, dziewięć buław. To jest karta, która mówi o tym, że jesteśmy przygotowani jakby na najgorsze, że mamy potrzebę bronić się, czasem nie wiadomo przed czym. To jest karta odwagi też, ale ja myślę, że bardziej strachu. Ponieważ fajnie, otoczyliśmy się tymi buławami i my jesteśmy bezpieczni dzięki nim, ale my też nie mamy możliwości ruchu. I super, że jesteśmy przygotowani na najgorsze, tylko czy to najgorsze <laughs> rzeczywiście istnieje, tak? Czy my tylko się jakoś ze strachu próbujemy otoczyć tymi buławami i stworzyć sobie pozycję bezpieczną, zamiast ruszyć przed siebie, tak? Czy my się tym nie blokujemy?
Marzec dla raków. O, jest ten rydwan. W marcu ruszacie, kochani. Albo w marcu pojawi się pierwsza taka okazja. O, tutaj dobrze to widać. Jeden koń w jedną, drugi w drugą. W marcu przestajecie się bronić. Jeżeli czegoś chcemy, to to walczymy i w marcu się to udaje, a przynajmniej pojawia się szansa na to, żeby rzeczywiście z tego miejsca ruszyć. Kwiecień. Super, jeżeli podjęliście jakieś, podejmiecie, tak, pierwsze kroki w marcu, to w kwietniu widzę, że oczekujecie pierwszych rezultatów, tak, swoich decyzji, żeby móc jakoś dalej konstruktywnie mm, kierować tym planem, tym działaniem, tak, żeby nie działać głupio, żeby zrozumieć, w którą stronę i jak logicznie pójść. Buławy w ogóle mówią o działaniu, ale trójka buław jest zdecydowanie taką kartą najbardziej spokojną w tych buławach, ponieważ mówi o chwilowym przystanku, żeby przyjrzeć się z dystansem na działanie z poprzednich miesięcy i logicznie jakiś krok dalszy wykonać. Trójka buław mówi też o wyjazdach. Ten rydwan też. Tutaj mogą być przeprowadzki, wyjazdy, wyprowadzki i tak dalej. Maj. Księżyc. Karta ryb. Mówią również, że i raka, więc wezmę to pod uwagę, bo to czytanie dla Was. Tutaj mogą pojawić się jakieś niepewności, jakieś fantazje podszyte lękiem. Tutaj jakieś informacje też mogą przed Wami się odsłonić, ale może Wam też tych informacji brakować i wtedy warto zwrócić się do podświadomości. I tak jak widać w tej karcie, tutaj trzeba być czujnym. Bo podświadomość będzie wołać, kochani, i ona Was dobrze pokieruje. Jeżeli tutaj nie rozumiecie, jaki krok zrobić, to szukać odpowiedzi w podświadomości. Czerwiec. Sześć kielichów. To jest Wasza energia, ale to jest energia również nostalgii. Więc tutaj może się pojawić nostalgia za przeszłością, ale ruszyliście do przodu, tak? Także nie odwracajcie się za siebie. Natomiast sprawy dzieci tutaj mogą być równie ważne. Ale coś z przeszłości może tutaj się upominać znowu. Może nie upominać o dopełnienie, bo to nie jest sąd, ale gdzieś tam może Was, że tak powiem, szmyrać po uczuciach. <laughs> To pytamy o to. Lipiec. Królowa Mieczy. Włączamy rozsądek, włączamy logikę, żeby jakoś umiejętnie dalej mm, kreować swoje życie. To jest karta wagi również, ale to jest karta sprawiedliwości, takiego poczucia odpowiedzialności za słabszych i obrony ludzi, na których nam zależy, ale również obrony naszych pomysłów, naszych planów i siebie. Dla niektórych to mogą być rozstania, rozwody, jak najbardziej. Mm, sierpień dla raka. Mag, cudownie, bo to już jest sprawczość, to już jest wiara w siebie, to jest porzucenie w ogóle wszelkich okow, to już jest absolutna wiara w siebie, ruszenie do przodu. I tutaj już nie ma, nie mogę, nie chcę, ale ta karta też wymaga od Was tej sprawczości, tej wiary w siebie i działania, przede wszystkim działania. Tutaj może się też naokoło Was pojawić osoba, która może być bardzo czarująca, ale niekoniecznie warto jej ufać.
Wrzesień dla raków. I znowu pojawia się jakiś wybór w związku z tym. I znowu jakaś decyzja. Ta karta wymaga od Was pewności siebie, czyli sierpień, tak? Lipiec, sierpień, wrzesień, przepraszam. Będzie decyzyjny. Trzeba będzie podjąć decyzję, której się jest pewnym, tak? Czyli tutaj nie dać się wątpliwościom w tym miesiącu, bo one się pojawią. Nie. W ogóle całe to czytanie macie o tym, żeby dobrać odpowiedni kierunek dla siebie. Podoba mi się. Październik. Ho, i tutaj jeżeli się nie uda podjąć tej decyzji, to w październiku pojawia się as mieczy, który mówi o nagłym olśnieniu. I to jest bardzo dobra karta w tej pozycji, bo tutaj się pojawia jakiś pomysł. W ogóle nie mamy kielichów, widzicie to? Tylko tutaj. I to jeszcze jakieś nostalgiczne. I tu. Mm, więc to nie jest w waszej energii, ale mi się podoba, bo tu się dzieje. I jest ten as mieczy, który też nie jest w waszej energii, ale mówi o, o pomyśle, który może doprowadzić was do pewnego przełomu. Więc jeśli tutaj wam czegoś brakowało, tu, tu próbujecie tego poszukiwać, to to się pojawia w październiku. Tutaj też jest dobry moment, żeby odciąć się od czegoś. Listopad. Ho, kolejny as, cudownie, kochani. No tu się otwierają przed wami drzwi na maksa, nowości idą. Tu jest już nowa szansa na działanie. Jeżeli tu się pojawił pomysł, tak, to tu zaczynacie, że tak powiem, gdzieś to wprowadzać w życie, albo przynajmniej jest na to szansa. To jest karta, która mówi też o waszej atrakcyjności, że wręcz możecie przyciągać innych, tak? I grudzień. Gwiazda. No i super. I tu się pojawia nadzieja, że w końcu jestem na właściwej, na właściwej drodze. Ileż to błędów ja muszę popełnić, żeby w ogóle mm, wejść na właściwą drogę dla mnie. Bardzo fajne czytanie dla Was na nowy rok. Troszkę sobie pokombinuję z tą kamerą, żeby było stabilniej. Ok. Co myśmy tu mieli w tle? Cztery kielichy. Możecie się czuć teraz przesyceni czymś. Możecie czuć, że napełnialiście bardzo mocno te kielichy. Nie do końca to jest to, czego byście chcieli. Stąd pojawia się ten rydwan. Stąd pojawiają się te wybory, poszukiwanie. Mocno widzę zaznaczone poszukiwanie siebie, ale też rzutowanie siebie w tym świecie w tym roku. Ja i tylko ja. Cudowne czytanie dla Was, raki. Podoba mi się, bo to jest naprawdę szansa na ewolucję. Dopytam sobie o poszczególne miesiące.
Dziewięć monet, trzy kielichy. Świętujcie, świętujcie. Jeśli to jest jakiś sukces materialny szczególnie, czemu nie świętować? Coś tutaj się udało. Może ze współpracy z innymi ludźmi to wyjdzie. Natomiast to jest, styczeń jest dla Was bardzo optymistyczny, bo i Wy się macie dobrze, i pieniężnie jest okej, i macie ludzi, którzy z Wami cieszą się Waszymi sukcesami, także to jest bardzo dobre. Dziewięć buław i trzy denary. I tutaj już się jakby bronicie przed wpływem innych ludzi, ale też przed tym, żeby zawiązać jakieś porozumienie, podpisać jakieś umowy. Bądźcie ostrożni w tym, ale bez przesady. Zastanówcie się, czy chcecie tego, co się pojawia tutaj. Bo trzy denary mówią o tym, że zobowiązujemy się do czegoś i później trzeba nad tym pracować. Wy możecie się przed tym bronić i widzę, że chcecie to zostawić i iść w swoim kierunku, a nie w kierunku, którym najprawdopodobniej wytyczyli ci ludzie. Rydwan i piątka mieczy. No ktoś tutaj ucierpi, ale trudno, tak czasem jest. Mam wrażenie, że możecie zerwać kontrakty, jeśli je podpiszecie z niektórymi, ale to mogą być też kontrakty typu obiecam partnerowi, że z nim będę, tak? I nagle okazuje się, nie, o mój Boże, to nie jestem ja. Ja tego nie czuję, tak? Czyli ktoś tutaj ucierpi. Mam wrażenie, że nie wy, że wy się od kogoś, od czegoś odwrócicie, tak? Czyli tutaj no niestety będzie wielka przegrana dla, dla otoczenia, ale wyjdziecie w poszukiwaniu siebie. Natomiast oczywiście może być również tak, że wy tutaj ucierpicie w jakiejś kwestii, ale ja tego tak nie czuję. Tutaj po prostu trzeba będzie wybrać między mną a innymi. Takie mam uczucie. I chyba wybierzecie siebie i cudownie, bo widzę, że podejmiecie jakieś decyzje, czy to w tym marcu, czy w kwietniu. I trzy buławy to już jest oczekiwanie na rezultaty tych decyzji. Czy było warto, czy było dobrze? To nie jest coś, co się odsłoni przed wami od razu, ale... O! Chciałam wyciągnąć kartę na księżyc i wypadł mi księżyc. Wow! Przetasuję. <laughs> Co stoi obok księżyca w miesiącu maju? Królowa denarów. Karta koziorożca, karta może być również byka i panny. Znowu biznes, jak najbardziej, bo pieniądze się pokazują, szefostwo. Natomiast to jest też karta matki, żony, karmicielki, tak? Czyli kogoś, kto żywi rodzinę. I tutaj są jakieś niepewności, niepewności w kwestii tego. Może to być relacja też z osobą spod znaków ziemskich. Mm. Bardzo tajemniczy jest ten miesiąc i ja go chcę tak zostawić.
Sześć kielichów, as denarów. Tutaj się pojawi jakaś tęsknota za kimś. E, może być taka nostalgia za czymś. E, czyli ten, jaki to jest miesiąc? Czerwiec. O, to jest w ogóle wasz miesiąc, czyli no, zaczynacie wasz cykl. No i tutaj się pojawia właśnie jakieś uczucie nostalgii. Nagle może was uderzyć. Może dlatego, że relacje z tą osobą nie będą takie, jakbyście sobie wyobrazili, więc będziecie, będziecie to jakoś porównywać do przeszłości. Natomiast to jest chwilowe, to jest tylko w tym miesiącu i nie dajcie się temu. I chyba się nie dacie, bo dalej się pojawia ta królowa mieczy, która już mówi o... Znowu ten księżyc nam się pojawił. Ja wiem, co to jest. To jest rak, który boi się iść dalej. Boi się tego wilka i tego psa. I nie chce iść do tego księżyca przez to. A księżyc czeka. To jesteście wy. Nie bać się. <laughs> Nie dać się blokować e, fantazją. I królowa mieczy się nam tu pojawia. A obok niej wisielec. Czyli zmiana punktu widzenia i myślę, że z tego uczuciowego, emocjonalnego na ten logiczny. Widzicie, że ta nostalgia wam tu nie pomoże i że trzeba logicznie i rozsądnie podejść do sprawy. I fajnie, bo mam wrażenie, że to jest bardzo dobre tutaj, bo dalej pojawia nam się ten mak. Mak i umiarkowanie. Walczcie o swoje szczęście, walczcie o swój spokój. Wy jesteście panami własnego losu. Nie pozwólcie, żeby emocje wami kierowały. Pozwólcie sobie na rozsądek i szukajcie równowagi między tym, co wiecie, tym, co czujecie, a tym ciałem jeszcze, tak? Bo umysł, serce i ciało zawsze mówię. Natomiast tutaj też ktoś spod znaku strzelca może się pokazać i uwaga na tą osobę, bo to nie musi być osoba do związku. Natomiast myślę, że, że tu chodzi o was, że wy musicie stworzyć dla siebie dobre samopoczucie. Polegać na sobie. Duża lekcja dla was, polegania na sobie, umiejętności zarządzania sobą, swoim czasem, wystawiania innych, można powiedzieć, tak? Rezygnacji mm, z innych na rzecz siebie. Dwie buławy i sąd. Tutaj jakieś sprawy z przeszłości mogą się pokazać i trzeba będzie podjąć jakąś decyzję. To jest miesiąc jaki? Wrzesień. Natomiast e, trzeba też podjąć decyzję, żeby się wyzwolić z czegoś. Coś, co was będzie trzymało w tyle. Mam wrażenie, że tu się odcinacie. Wow, ale macie rok, ale macie rok uczący was z pewności siebie. As mieczy, osiem mieczy, dokładnie tak. To jest moment, kiedy wy musicie się uwolnić od tego, co się pokazuje w tym sądzie, zostawić za sobą te blokady. Koniec blokowania się, koniec trzymania się przeszłości. To niczego nie daje. Od tego trzeba się uwolnić, ale to wy musicie podjąć tę decyzję i iść dalej. Odciąć się. Zostawić za sobą blokady.
As buław i król buław. Ha! Kto jest pod znaku lwa, barana, strzelca? Ale nie. Jeżeli jest as buław i jest król buław, to jest absolutne mm, zarządzanie sobą, swoim czasem, umiejętność kierowania sobą, pewność siebie, pewność swoich planów i tego, czego ja chcę. I zaczynamy działać. Mm, As buław jest zmianą, a król buław jest człowiekiem, który te zmiany wprowadza. Czyli wy macie podjąć decyzję o tym, że zostawiacie coś za sobą, odcinacie się, ufacie sobie i wprowadzacie zmiany. I patrzcie, co to przynosi. Wow. Natomiast powiem Wam, że w tym roku samo nic się nie stanie. Wy macie energię sprzyjającą, ale bardzo łatwo możecie ją ominąć. Jeśli, jeśli nie wykorzystacie tych szans, jeśli nie, na, nie pójdziecie na przekór, tak? Bo ciągle będziecie czuć, że jesteście mało mm, pewni siebie, tak? To jest coś, co trzeba pokonać w tym roku. Gwiazda i wieża. Haha, no tak. Coś musi runąć, żeby pojawiło się coś nowego. Gwiazda pojawia się nam po wieży ogólnie. Więc tutaj wasz światopogląd musi runąć, żeby pojawiła się gwiazda, żeby pojawiła się nowa nadzieja. Tak? Taka czysta, przejrzysta, mm, taka klarowna, taka żegnamy już te stare schematy, koniec. Chciałem wprowadzić zmiany, wprowadziłem, uwolniłem się, dałem radę, mm, zawdzięczam to tylko sobie, bo zrobiłem to ja. Zniszczyłem, co trzeba było zniszczyć i wstaję i podnoszę się i idę już w bardzo dobrym kierunku dla mnie. Super czytanie na ten rok. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, tylko pamiętajcie, że wynik e, ostateczny będzie bardzo zależał od tego, co zrobicie tu, bo tu już jest taka pierwsza kluczowa decyzja, tu jest, dalej tu, czy zmienimy punkt widzenia, czy nie, tu, czy postawimy na siebie, czy zostawimy te okowy, czy uwolnimy się od tego, czy powiem sobie tak, ja mogę i wprowadzę zmianę. Wszystko zależy bardzo od Was w tym roku. Życzę Wam udanego roku i pozdrawiam Was serdecznie.